Cześć! Witam w kolejnym odcinku wingfoildokawy. Ja nazywam się Daniel Michalski, jestem instruktorem wingfoila w szkole FunSurf. Mam też ogromną przyjemność prowadzić kursy instruktorskie z ramienia PSWing, na które oczywiście serdecznie zapraszam. Dzisiaj opowiem Wam o footstrapach w desce wingfoil. Opowiem, w którym momencie, na jakim etapie i czy w ogóle warto montować footstrapy w deskach do wingfoila. Serdecznie zapraszam. Na początek przypomnę trochę teorii, jak działają siły i jak pływamy bez footstrapów. Wyznaczamy punkt, gdzie pada nasz środek ciężkości na desce oraz wyznaczamy, gdzie działa tak zwana siła wynoszenia generowana przez foila. Dobrą praktyką jest oznaczenie lub skuteczne zapamiętanie miejsca na pokładzie, gdzie działa siła wynoszenia foila. Ma to bardzo duże znaczenie, szczególnie przy startach do lewitacji, przy ustawieniu footstrapów czy wykonywaniu manewrów, m.in. zmiany stóp. Strapy przede wszystkim muszą być wygodne. Musicie się w tych strapach czuć jak w butach, w których przechodziliście kilkadziesiąt kilometrów. Dlaczego te strapy muszą być wygodne? Przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo, czyli nie mogą być zbyt ciasne i nie mogą być też zbyt luźne, bo zbyt luźne nie będą pomagały nam w procesie nauki, czy to zwrotów, czy to wchodzenia w lewitację. Natomiast zbyt ciasne będą powodowały, że noga bardzo trudno z niej wychodzi i w przypadku upadku po prostu możemy skręcić kostkę lub nabawić się innej, jeszcze gorszej kontuzji. W przypadku JP te strapy to są strapy windsurfingowe, mają one regulację i to są takie klasyczne, które są dołączane do deski. Jeżeli macie ochotę, często na rynku można znaleźć strapy dedykowane, tak jak tutaj przy tej desce freestyle'owej są to strapy w V-kę. Na pewno musicie uważać, bo nie każdy system na danej desce pozwala na zamontowanie strapów. Często się zdarza, że strapy w V-kę nie są możliwe do montażu na każdej desce. Zwróćcie na to uwagę. Teraz na przykładzie pokażę Wam, jak zamontować takie footstrapy. Mamy tutaj kilka slotów. Ja zwykle rekomenduję, żeby ustawiać przedni slot na środku. Jeżeli tutaj jest 6 dziurek, no to ustawiam go na trzeciej dziurce. Dlaczego? Dlatego, że później jeszcze mam możliwość korekty, czyli mogę przesunąć tego strapa do przodu i do tyłu. Oczywiście jak to robić i w którym momencie te strapy przesuwać, opowiemy w dalszej części odcinka. Na razie skupimy się na tym, jak mocować strapy, by było jak najwygodniej.
Trzecia dziurka. Oczywiście z uczuciem dokręcam, bo można przekręcić gwint, można wkręcić zbyt mocno. Teraz co jest bardzo ważne, ustawiam szerokość, czyli szerokość stopy mniej więcej na środku śródstopia. Nie wkładamy footstrapa tak, żeby dosięgnąć kości piszczelowej, tylko wkładamy mniej więcej tak, żeby strap przechodził przez środek stopy. Wypada, że muszę wkręcić drugą śrubkę na drugim slocie, tak żeby wygodnie wkładać i wyjmować stopę. Ok. Strapy dokręcone. Mogę jeszcze nimi popracować, żeby delikatnie je wyrobić, zrobić z nich wygodne kapcie. I teraz mamy jeszcze regulację ustawienia wysokości tego strapa, tak żeby swobodnie wkładać i wyjmować stopę. Są tutaj oznaczone numerki. Ja wiem, że w przypadku tego footstrapa na końcowej czwórce to jest moja wysokość strapa. Wy oczywiście będziecie musieli sobie to sprawdzić na swoim przykładzie. Dokładnie domykam. Swobodnie wkładam stopę, swobodnie wyjmuję. Tak samo drugi footstrap. Zapamiętałem ustawienie trzeci slot od dziobu deski i to samo drugi slot od rufy deski. Sprawdzam ustawienie wysokości. Jest czwórka. Naciągam. Gotowe. Pamiętajcie, ja pływam w butach, więc biorę korektę. W momencie, kiedy wychodzę na pływanie bez butów, muszę sobie delikatnie zawęzić tego strapa. Oczywiście, jeżeli ustawiacie to na sucho, a później wchodzicie do wody, to ten poślizg z wodą jest większy. Dodatkowo footstrapy nasiąkają wodą, co powoduje, że łatwiej ta noga wchodzi i wychodzi. Więc nie należy przesadzić. Jeżeli na brzegu za mocno rozszerzycie, to pamiętajcie, że w wodzie jeszcze o pół centymetra ten luz się zrobi większy. Mamy przednie footstrapy, czas pomyśleć o foilu. Pamiętajcie, że zakładając, że foil będzie ustawiony na środku, to wy, wkładając przednią nogę w footstrap, możecie decydować tylną nogą, czy zwiększacie lift, czyli przechodząc bardziej do rufy, albo zmniejszacie lift, zawężając stance, czyli znajdując się bliżej środka wynoszenia siły, którą generuje foil. Jeszcze raz. Odsuwam się do tyłu, zwiększam lift. Zawężam stance, zmniejszam lift. Czyli wy możecie poprzez docisk przedniej nogi, ale też odsuwanie i przysuwanie stopy decydować, czy zwiększacie, czy zmniejszacie lift. Pamiętajcie o tym. W momencie, kiedy dołożymy tylnego footstrapa, foilem będziecie mogli decydować, czy zwiększacie, czy zmniejszacie lift. Natomiast jeżeli macie przednie footstrapy, możecie jeszcze odstawiać lub dostawiać stopę. W momencie, kiedy wkręcimy przednie footstrapy, zmianą jest to, że nie możemy zdecydowanie przesunąć się do przodu. Możemy oczywiście docisnąć mocniej palce i zawęzić rozkrok, co oczywiście będzie zmniejszało lift. Natomiast jeśli foil będzie ustawiony za bardzo do przodu, nie będziemy w stanie zniwelować zbyt dużej siły wynoszenia, gdyż będą nas ograniczały przednie footstrapy. Jeśli chodzi o przesuwanie środka ciężkości w tył, tutaj nie mamy ograniczeń i możemy dowolnie zwiększać lift, przesuwając się do rufy deski. Jak widzicie, w przypadku pływania z przednimi footstrapami ustawienie foila ma dużo większe znaczenie niż w przypadku pływania bez footstrapów. W którym momencie tylny footstrap? Jak poczujecie się w przednich footstrapach swobodnie, będziecie robić podejścia albo już będziecie robić zwroty, kiedy będziecie myśleć o zmianie stóp albo już ją robicie, czyli zmieniacie stopy z ustawienia palce pięty lub pięty palce, kiedy swobodnie i bezpiecznie czujecie się, że ta stopa wchodzi i wychodzi z footstrapa, możecie pomyśleć o montowaniu tylnego footstrapa. Jak ustawić rozstawienie tych footstrapów? A mianowicie stoicie w swobodnym rozkroku, nogi pod linią barków. Jeżeli zamierzacie skakać freestyle lub pływać na falach, możecie delikatnie ten układ rozszerzyć. Natomiast jeżeli pływacie freeride'owo, układ barków przeniesiony na stopy będzie idealny. Tutaj warto wspomnieć też o środku ciężkości. Jeżeli obciążacie obie stopy, to wasz środek ciężkości bez przechylania się w jedną ani w drugą stronę będzie wypadał idealnie pomiędzy waszymi stopami. Jak zmierzyć odległość, w którym miejscu zamontować tylny footstrap? Wchodzimy na deskę, wkładamy swobodnie przednią nogę i stajemy sobie swobodnie tak, żeby obie nogi były równo obciążone. Jeżeli czujemy dyskomfort, że jest za szeroko, delikatnie zawężamy układ. Jeżeli pływamy freestyle lub zamierzamy pływać na falach, możemy delikatnie rozszerzyć układ. Czujemy się swobodnie, obie nogi równo obciążone. Pamiętajcie, że mój środek ciężkości pada w tym miejscu. Będzie to miało bardzo duże znaczenie w momencie, kiedy będziemy ustawiać foila. Ok, czuję się swobodnie. Mam wyznaczoną mniej więcej linię, gdzie będę montował tylnego footstrapa. Będzie to czwarta dziurka. Ponawiamy czynność, robimy wszystko tak samo jak w przypadku montażu przednich footstrapów.
Montuję przednią śrubę. Pilnuję, żeby mi nie skręcało footstrapa. Z uczuciem dokręcam, by strap był mocno przymocowany, a jednocześnie, żeby nie przekręcić śruby. Wkładam stopę mniej więcej na środku śródstopia. Z wyczuciem. Ok. Lekko wypracowuję footstrapa. Otwieram, sprawdzam ustawienie wysokości. Pamiętam, że była to końcówka czwórki. Delikatnie koryguję. Sprawdzam. Swobodnie wchodzi, wychodzi. Pamiętajcie, że dojdzie poślizg związany z wodą. Ok, czuję się optymalnie. Mam dobrze ustawione footstrapy. Mogę delikatnie stopę podnieść na palce, jedną i drugą. Będzie to miało znaczenie przy zwrotach. Pamiętajcie też, żeby stopa nie przepadała przez footstrap, czyli żeby nie przechodziła za mocno na drugą stronę deski. Będzie to dyskomfortowe i będzie powodowało problemy przy zwrotach, gdyż nie będziecie obciążali tej burty, którą potrzebujecie. Więc stopa ma wejść mniej więcej do środka, nie ma przepadać na drugą stronę. Ok, czuję się swobodnie, układ szerokości też mi odpowiada. Za chwilę montuję foila. Ok, mamy ustawionego foila. Ten foil jest ustawiony z mniejszą siłą liftującą, czyli jest przesunięty w skrzynce masztowej bardziej do tyłu. Przypomnę, przesunięcie foila bardziej do przodu, na przykład gdyby on się znajdował tutaj, powoduje, że deska będzie bardzo szybko i agresywnie wstawała i będzie miała większy lift. Jeżeli przesunę foila do tyłu, będzie deska łagodniej startowała, nie będzie taka agresywna, natomiast przy małej sile wiatru może się okazać, że rider będzie musiał przesuwać się bardzo mocno do tyłu. Następnym krokiem jest ustalenie przeniesienia siły wynoszenia, jaką generuje foil, na pokład. Mniej więcej ta siła, przenoszę ją na pokład.
Wychodzi mniej więcej w tym miejscu. Natomiast mój środek ciężkości pada mniej więcej w tym miejscu. Co to oznacza? Że muszę przesunąć tego foila bardziej do przodu. Dlatego, że mój środek ciężkości musi pokrywać się ze środkiem wynoszenia tego foila. Oczywiście każdy ma swoje preferencje i za chwilę o tych preferencjach opowiem. Natomiast jeżeli przygotowywałbym ten zestaw swojemu kursantowi, zdecydowanie przesunąłbym tego foila do przodu, żeby środek wynoszenia pokrywał się z padaniem jego środka ciężkości na pokład. Zobaczcie, w takim układzie, jeżeli footstrapy są zamocowane, możecie głównie foilem regulować pokrywanie się siły wynoszenia foila ze środkiem ciężkości danego kursanta. To jest bardzo istotne przy układaniu footstrapów. A zatem przesuwam delikatnie tego foila do przodu. Zobaczcie. Teraz ta siła wynoszenia pokrywa się z padaniem naszego środka ciężkości. Co to oznacza? Że płynąc w lewitacji nie będę musiał ani pracować mocniej przednią nogą, ani tylną nogą. Po prostu będę mógł swobodnie swój ciężar opierać na obu nogach. To jest najbardziej komfortowy układ. Moja preferencja jest taka, że chcę mieć foila delikatnie przesuniętego do przodu, dlatego że chcę mieć więcej liftu, chcę mocniej obciążać przednią nogę. Natomiast to jest etap już bardziej zaawansowany. Musicie sobie sami ustalić, jak ten foil musi być ustawiony pod wasze preferencje. Ten układ, który teraz zaprezentowałem, jest układem neutralnym i taki proponuję zrobić na samym początku, w momencie, kiedy zaczynacie pływać w obu footstrapach. Przeniesienie siły wynoszenia foila na pokład jest robione w tym momencie bardzo chałupniczo i mało precyzyjnie. Musiałbym mieć przyrządy, które dokładnie przenoszą tą linię. Natomiast jak my to robimy w rzeczywistości? W rzeczywistości, jak zakładacie drugi footstrap, ustawiacie sobie foila według tego, co powiedziałem, musicie albo powinniście zabrać na wodę klucz, żeby móc delikatnie skorygować ustawienie foila. Zwykle wkładamy go gdzieś pod piankę lub wychodzimy na motorówkę i w tym momencie, jeżeli pływam i muszę obciążać za bardzo przednią nogę, to znaczy, że deska ma za dużo liftu, będę musiał o pół centymetra, to jest moja sugestia, żeby zawsze to robić o pół centymetra, przesunąć foila do tyłu. To samo w drugą stronę. Jeżeli będę musiał pracować tylną nogą cały czas, czyli będę musiał się prosić, żeby ta deska wystartowała, w płynięciu w lewitacji będę musiał dociskać tą tylną nogę, wtedy deska ma za mało liftu, muszę przesunąć foila do przodu.
Warto robić to w krokach co pół centymetra, dlatego że jesteśmy bardziej świadomi i możemy to sobie precyzyjniej skorygować. Jeszcze trochę teorii. Mamy wkręcone footstrapy, przedni i tylny. Wtedy głównie foilem mamy wpływ na pokrywanie się środka ciężkości ridera z punktem, gdzie działa siła wynoszenia foila. Zdarzają się przypadki, że kończy się miejsce w skrzynce masztowej i nie można już przesunąć foila, by był on odpowiednio ustawiony. Wtedy można jeszcze przesunąć footstrapy. Stąd była moja sugestia, by ustawić footstrapy na środkowych dziurkach, by w razie potrzeby mieć szansę na korektę. Oczywiście, dużo lepiej i łatwiej dokonywać korekty foilem, jeśli to oczywiście możliwe, niż footstrapami. Podsumowując, zdecydowanie rekomenduję pływanie w footstrapach. Jest ono dużo przyjemniejsze, daje więcej możliwości, możecie skakać, uprawiać freestyle i zdecydowanie osiągniecie szybszy progres w robieniu zwrotów, jeżeli zaczniecie pływać w footstrapach. Nie bójcie się ich, ustawiajcie je poprawnie, korygujcie, zabierajcie kluczyk na wodę w momencie, kiedy zmieniacie układ lub kiedy przesuwacie foila w jedną albo w drugą stronę. Pamiętajcie o tych najważniejszych zasadach i do zobaczenia w lewitacji.